Zamiana jednostek. Najpierw sobie omówimy, jak w ogóle, w jaki sposób te jednostki się zamienia, tak żeby to sobie rozpisać. A za chwilę pokażę taki schemat, którym ja na przykład się posługuję, zamieniając jednostki. Jest mi wtedy dużo łatwiej i szybciej się to robi. Ale najpierw wytłumaczę, skąd ten schemat się wziął i dlaczego akurat tak to wygląda. <clears throat> Na przykład mamy taką zamianę, że będzie, na przykład chcemy sobie zamienić jeden, może nie jeden, na przykład 20,3 metra na centymetry. No to musimy wiedzieć 1 metr ile ma centymetrów. 1 metr ma centymetrów 100. I teraz, żeby zamienić tą wielkość na centymetry, to ja zamiast tego jednego metra sobie właśnie piszę to 100 centymetrów. I wtedy będę miała to wyrażone w centymetrach. Więc muszę zamiast tego metra piszę po prostu 100 centymetrów i mnożę, tak? Czyli to będzie 20,3 razy 100, no i idą dwa przecinki w prawo, czyli to będzie 2, 0, 3, 0, czyli 2030 centymetrów. Gdybym chciała teraz zrobić odwrotnie, czyli na przykład to 2030 centymetrów zamienić na metry, to postępując tym samym schematem, to tutaj jak mam 2030 centymetrów, to centymetr chcę wyrazić teraz w metrach, skoro chcę na metry zamienić, no to centymetr to jest 1 setna metra, dlatego muszę razy 1 setną pomnożyć to 2030, a jak mnożę razy 1 setną, no to dzielę przez 100, tak, tą liczbę, czyli dwa przecinki idą w lewo, czyli to będzie 20,3. No i to się wszystko zgadza, bo wyszło nam to samo, co było. I zasada jest ogólnie taka, że jeżeli chcemy zamienić, tak jak tutaj, większą jednostkę, czyli metr, na mniejszą, na centymetr, to się przesuwa przecinki w prawą stronę, dlatego że tu się mnoży. Tak jak tu widać, tak? Mnożymy razy 100, a tu się mnoży razy ułamek, dlatego się dzieli, tak? Czyli dlatego przecinki się przesuwa w lewo. Czyli jak zamieniamy <clears throat> większą jednostkę na mniejszą, to przesuwamy przecinki w prawo o tyle miejsc, ile jest zer zależności między tymi wielkościami. Bo 1 metr ma 100 centymetrów, dlatego są dwa zera zależności, a zamieniamy większą jednostkę na mniejszą, dlatego przesuwamy dwa przecinki w prawo, tak? Czyli raz, dwa i Tutaj w miejscu tej fali będzie 0, tak? Dlatego tu wyszło 2030. A jak mamy odwrotną sytuację, czyli jednostkę mniejszą zamieniamy na większą, to wtedy przesuwamy przecinki w lewo o tyle zer, ile jest zależności. Tutaj mamy 2 zera, czyli dwa przecinki w lewo przesuwamy, czyli raz, dwa, czyli 20,3. To za chwilę wytłumaczę na większej ilości przykładów, będzie na pewno bardziej zrozumiałe, tylko chciałam pokazać, na czym ten schemat polega. Ja w ten sposób zamieniam jednostki i idzie to, wydaje mi się, w ten sposób najsprawniej. Teraz mamy już takie konkretne przykłady. Oczywiście zaczynamy od najprostszych. Żeby zamieniać te jednostki, to muszę oczywiście znać różne zależności, które tutaj na różowo wypisałam, że 1 metr to 100 cm, 1 decymetr to 10 cm, 1 cm to 10 mm, 1 km to 1000 metrów. Zawsze kilo to jest 1000, dlatego 1 kg to też jest 1000 gram, tak? Centy to jest zawsze 10, decy to jest... Nie, centy to jest 10, tak, decy to też wychodzi na to, że to jest 10. Metr to jest tak ogólnie, ale zawsze jak jest kilo, to jest po prostu 1000, co by to nie było, kilonewton to 1000 newtonów. 1 ar to jest działka 10 na 10 metrów, czyli 100 metrów kwadratowych, a 1 hektar to jest działka 10 na 10 arów, czyli 100 arów. I zaczynamy od tych prostszych przykładów. Posługujemy się tym schematem, który przed chwilą wytłumaczyłam. Czyli tak, zamieniam 8,3 cm na milimetry, czyli patrzę sobie, że zamieniam większe na mniejsze, czyli będę przesuwała przecinki w prawo. Ile jest zer zależności między centymetrem a milimetrem? Centymetr to 10 mm, czyli 1 0, czyli przesuwam jeden przecinek w prawo, czyli to jest 83. Tutaj mam, znowu zamieniam większe na mniejsze, czyli będę przesuwała przecinki w prawą stronę. W prawą stronę przecinki. I tutaj jest też jedno zero zależności pomiędzy centymetrem a milimetrem, czyli przesuwam w prawo, czy to jest 83,253 tysięczne. Teraz mam metry na centymetry, to znowu też zamieniam większe na mniejsze, czyli też przecinki będę przesuwała w prawo. I 1 metr to 100 centymetrów, czy to jest 2 zera zależności, czyli dwa przecinki w prawo, czyli raz, dwa, tu będzie przecinek, w miejscu tej fali wpisuję 0, czyli to będzie 120 centymetrów. Kolejny przykład, tu mam odwrotnie, że jest mniejsze na większe.
Mniejsze na większe, no to będę przesuwała przecinki w lewo i teraz tutaj też jest jedno zero zależności, czyli będę przesuwała jeden przecinek w lewo, tak? Czyli to będzie 0,003 cm. Teraz milimetry na metry, no to mogę sobie rozpisać, bo wiem, że 1 metr to ma 100 cm, a centymetr ma milimetrów 10, czyli 1000 milimetrów to będzie 1 metr, czyli to są 3 zera zależności i zamieniam mniejsze na większe, dlatego 3 przecinki idą w lewo, czyli tutaj będzie przecinek, czyli 83,289 tysięcznych metra. Teraz mam centymetry na metry, czyli znowu mniejsze na większe, czyli zamieniam, czyli przecinki będą w lewo szły. I tu mam 2 zero zależności, czyli dwa przecinki w lewo, czyli będzie 5,328. Też można sobie w ten sposób zapamiętać, że jakby się rysowali takie strzałki, to że jakby zawsze zaczynamy od tej od góry, tak? No to nam pokazuje kierunek, że w prawo, tak? Jak zaczynamy od tej od góry, to pokazuje nam kierunek w lewo, tak? Czyli zaczynając zawsze od tej strzałki od góry, ona pokazuje nam kierunek, no to wiemy, że tu w lewo, a tu musimy przesuwać w prawo. Teraz mam metry na kilometry, to są 3 zera zależności i też zamieniam mniejsze na większe, czyli będą trzy przecinki, tak? Bo kilometr i metr to są 3 zera, 3 przecinki w lewo, czyli raz, dwa, trzy, czyli to będzie 73,82, tego zera już nie trzeba pisać, kilometra. Potem centymetry na kilometry, to też trzeba sobie wyciągnąć, ile kilometr ma centymetrów. 1 kilometr to jest 1000 metrów i jeszcze do tych metrów muszę 2 zera dopisać, żeby mieć centymetry, czyli razem tych zer zależności tu jest aż 5, tak? Bo 1 kilometr ma centymetrów 100 tysięcy, czyli tu zamieniam mniejsze na większe, więc wiem, że w lewo będę przesuwała te przecinki i muszę przesunąć tych przecinków 5 w lewo, czyli raz, 2, 3, 4, 5 i tu będzie 0,3. Już tu nie ma sensu tych zer pisać, tak? Bo to nie ma znaczenia. Czyli 0,3 kilometra. Teraz zamieniamy na ary. No i znowu, no ar jest większy niż metr kwadratowy, dlatego zamieniam mniejsze na większe.
I teraz tu jest zależność dwóch zer, bo ar ma 100 metrów kwadratowych. Przesuwam w lewo dwa przecinki, czyli raz, dwa, czyli to jest 0,5. Teraz kilometry kwadratowe na ary. No tutaj jest troszeczkę już trudniej się robi z tymi arami i innymi jednostkami, bo tu zaczęły się właśnie kwadratowe. To może ja właściwie wytłumaczę od tych niższych przykładów, będzie w sumie prościej. Bo tutaj mam tak, zamienić centymetry kwadratowe na metry kwadratowe. Czym to się różni, jak zamieniam centymetr na metr, czy jeżeli on jest kwadratowy? To tutaj robimy tak samo, na takiej samej zasadzie. Tu zamieniam mniejsze na większe, czyli będę przecinki w lewo przesuwała, ale chodzi o to, że tą ilość zer zależności, bo tu są dwa zera, tak? <clears throat> Podwajam wtedy, jeżeli jest kwadratowy, czyli po prostu będą 4 zera zależności. Jakby było do trzeciej, to tą ilość zer zależności po prostu potrajam. Czyli tu będą 4 zera, tu mam w lewo przesuwam, czyli 4 przecinki w lewo, czyli raz, 2, 3, 4, to będzie 0,248 <clears throat> metra kwadratowego. Teraz decymetry kwadratowe na metry kwadratowe. 1 metr ma 10 decymetrów, więc jedno zero zależności do kwadratu, czyli podwajamy, czyli dwa zera zależności. I znowu mam mniejsze na większe, więc przecinki idą w prawo, czy w lewo, tak? Czyli idą dwa przecinki w lewo, czyli to będzie 341,96. No i teraz jeszcze ary i hektary. Tu mam tak, kilometry kwadratowe na ary. Ja mam zależność między arami a metrami kwadratowymi, tak? A nie kilometrami kwadratowymi. Więc najpierw byłoby najlepiej te kilometry kwadratowe sobie w ogóle zamienić na metry kwadratowe i wtedy byłoby nam łatwiej. No to wiem, że 1 kilometr <clears throat> ma metrów 1000, więc muszę podwoić tą ilość tych zer, czyli będzie 6 zer zależności i większe na mniejsze zamieniam, czyli będzie 6 przecinków w prawo, czyli będzie 1, 5, 3, 6 przecinki w prawo, czyli dwa przecinki się przesuną i 4 zera muszę dopisać. Jeszcze raz sprawdzimy, czy jest wszystko dobrze, bo tu zamieniałam na metry kwadratowe po to, żeby mi było łatwiej na ary. To jeszcze raz. 1 kilometr ma metrów 1000, są 3 zera, do kwadratu, czyli podwajamy 6 zer i zamieniamy <clears throat> większe na mniejsze, czyli 6 przecinków w prawo. Tak, wszystko się zgadza. No i teraz chcę zamienić metry kwadratowe na ary. No to wiem, że tu jest zależność i to jest mniejsze na większe, bo ar jest większą jednostką, czyli w lewo będą przecinki.
I wiem, że tu jest zależność dwóch zer, tak, bo ar ma 100 metrów kwadratowych, czyli dwa zera po prostu zabieram, skoro dwa przecinki w lewo, czyli to będzie 1, 5, 3, 0, 0, czyli 15 300 arów. Teraz ary zamieniam na hektary, to jest mniejsze, to jest większe. To jest zależność dwóch przecinków, czyli dwa przecinki przesuwam w lewo, czyli to jest 0,23. Kolejny przykład. Tutaj zamieniam metry kwadratowe na hektary. To też będzie mi łatwiej na ary, a potem na hektary. Czyli jak chcę mieć na ary, no to tutaj zamieniam mniejsze na większe, czyli w lewo dwa przecinki, czy to jest 18 arów. I teraz wiem, że tutaj jest też zależność dwóch przecinków, bo jeden hektar ma 100 arów. I tu zamieniam w tym wypadku mniejsze już, tak, na większe, czyli będą w lewo szły przecinki o 2, tak, czyli to jest 0,18 hektara. I tutaj to jest odpowiedź. I zaczynamy kolejne przykłady. Teraz mamy więcej na sześciennych. No i tak, tutaj ten sam schemat jest, czyli decymetry sześcienne na milimetry sześcienne. Ile jeden decymetr ma milimetrów? Jeden decymetr ma centymetrów 10, czyli milimetrów będzie miał 100. Czyli to są dwa zera zależności, ale skoro tu jest do trzeciej, to potrajam ilość tych zer, czyli będzie ich 6. Tak? I zamieniam większe na mniejsze, czyli muszę 6 zer tutaj dopisać, czyli będzie 3 miliony milimetrów sześciennych. Teraz mam centymetry na milimetry, czy to jest jedno zero zależności, potrajam te ilości, czyli to są 3 zera zależności i przesuwam w prawo te 3 zera, czyli będą tutaj dwa przecinki i jeszcze jedno zero muszę dopisać, czyli wychodzi 30. Teraz mam znowu milimetry na centymetry, tylko że odwrotnie. I tu też będą trzy przecinki, tylko tu trzy przecinki w lewo, czyli 0,008. Tutaj mam jedno zero, potrajam, czyli 3 i tutaj w prawo, czyli 200. Teraz litry. Musimy pamiętać, że 1 litr to jest 1 decymetr sześcienny.
Bo to jest już pojemność. Kwadratowa to jest powierzchnia. Czyli zawsze ilość decymetrów sześciennych to jest ilość litrów. Zawsze ilość centymetrów sześciennych to jest mililitrów. To też tutaj w sumie może się przydać. Dlatego, że to jest 1000 mniej od litra, a to jest 1000 mniej od decymetra sześciennego. Czyli tyle, ile decymetrów sześciennych, tyle litrów. Czyli to po prostu jest 25. Tu mam milimetry sześcienne na litry, więc tu łatwiej mi będzie najpierw na decymetry sześcienne sobie zamienić. Na decymetry sześcienne. No to a tutaj między milimetrem a decymetrem to już tutaj mam, są 2 zera, potrajam, czyli jest 6 zer, czyli muszę sobie 6 przecinków w lewo przesunąć. No tak, czyli to będzie 0, raz, 2, 3, 4, 5, 3. Chyba to będzie tak. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, tak. Czyli będzie 0,4 0 i 5, 3. I potem na litry, no to to będzie ta sama ilość, tak? Czyli tak jak tutaj napisałam, bo tyle ile decymetrów sześciennych, to tyle litrów. Potem litry na decymetry sześcienne, no to też bardzo łatwo, bo tylko przepisuję po prostu tą liczbę, bo to jest tyle samo. Potem mililitry na decymetr sześcienny, no to wiem, że ilość mililitrów to jest ilość centymetrów sześciennych, to tak jakbym 350 centymetrów sześciennych zamieniała na decymetry sześcienne, to jest to samo. Czyli tutaj mniejsze zamieniam na większe, czyli w lewo przecinki. I teraz między centymetrem a decymetrem jest 1 0, potrajam, czyli 3 zera, czyli 3 przecinki w lewo, czyli raz, 2, 3, to będzie 0,35. Centymetr sześcienny na mililitr, też mówiłam, że to jest równe, czy to będzie też 0,7. Tutaj litry na mililitry, czyli tak naprawdę decymetry sześcienne na centymetry sześcienne. To tutaj są 3 zera zależności i większe na mniejsze, czyli w prawo, czyli 3 przecinki w prawo, raz, 2, 3, to będzie 0,3 ml. Teraz mililitry na milimetry sześcienne, no to mililitry właśnie muszę wiedzieć, że to są centymetry sześcienne. Tutaj mam jedno zero zależności, potrajam, czyli 3 i 3 idą w prawo, czyli tu będzie 130. Teraz decymetry sześcienne na milimetry sześcienne. To tu już wiem, że decymetr a milimetr to jest 2 zera. Potrajam, czyli tych zer będzie 6 i idziemy 6 przecinków w prawo, czyli dopisujemy 4 zera.
Centymetry sześcienne na litry, no to tak naprawdę na decymetry sześcienne jakbyśmy zamieniali, to jest to samo, bo ilość decymetrów sześciennych to jest ilość litrów. To między centymetrem a decymetrem mam 1 do 0, potrajam, czyli 3 zera i 3 zera. Idę w lewo, 3 przecinki, czyli raz, 2, 3, czy to jest 1,2 decymetra sześcienne, czyli 1,2 litra. Decymetry sześcienne na litry, no to to jest bardzo proste, bo tylko sobie przypisuję. I teraz jeszcze mililitry na hektolitry, bo hektolitr to jest 100 litrów. Także najpierw dobrze by było sobie zamienić w ogóle na litry, czyli tak jakbym zamieniała, bo mililitr to jest 1000 mniej niż litr. Musi być 1000 tych mililitrów, żebym miała litr. Czyli najpierw sobie zamieniam na litry, żeby się już nie pogubić tu. Czyli między mililitrem a litrem jest 3 zera. 3 zera i zamieniam mniejsze na większe, czyli trzy przecinki idą w lewo, czyli to będzie 7, 6, 5, 8, 7, 6,987. I teraz jeszcze te litry na hektolitry, pomiędzy litrem a hekto są 2 zera i zamieniam na mniejsze na większe, czyli dwa przecinki jeszcze pójdą w lewo, czyli to będzie 7, 6, 5, 8 i po przecinku te wszystkie cyfry 7, 6, 9, 8, 7 hektolitrów to będzie.